No i siemanko. Dzisiaj dzień z obornika. Mój ambitny plan, który planowałem sobie wcześniej, nie wypalił, bo przeciągnąłem się trochę z tym nawozem. To wapno mi się kurwa zawieszało. Niepotrzebnie nasypałem dwa big bagi i się mieliło, mieliło i musiałem trochę to wszystko przegarniać i jakoś ogarnąłem to, poszło, ale już potem mówię, dobra, to zorzę, zorzę to, co nawiozłem tego wapna, rozsypałem tego wapna i orałem tam, aż mi się nie chciało nagrywać, trochę byłem wkurzony. No a dzisiaj jest co, wtorek w sumie i wziąłem się za obornik, nie? Także jedziemy. Jeden rozrzutnik już wywiozłem. Też dzisiaj taki plan, żeby to, co rozwiozę, to przyorać, żeby nie wysychał, bo jest naprawdę sucho już teraz, te mrozy i te słońce, mrozy w nocy i słońce w dzień to daje popalić. Mam trochę złomu do sprzedania, podobno w cenie jest. Ten kombajn pojedzie na złom. No tylko, że co to jest? Coś mówią, że gruby złom po trzy złote. No a to na drut to dziesięć tysięcy, no. <laughs> Porąbało ich kurwa całkowicie. A jeszcze lepsze, jeszcze lepsze dzisiaj słyszałem wiadomość. Rozmawiałem z wujkiem. Mówi, że pojechał kupować trawę, nasienie trawy. I z tym facetem, który to sprzedaje, rozmawiał, to powiedział, że, że mówią, że zamocznik już, że zamocznik już są dziewięć tysięcy za tonę, no masakra. To jest nie do opowiedzenia, co się dzieje. No ale to wiadomo, czym to jest spowodowane. Całym zamieszaniem na Ukrainie, ceną gazu. Jeszcze wtedy, co, roz, znaczy, no, co rozsiewałem nawóz, widzieliście na przyczepie, była, była sól potasowa i właśnie te wapno, ale tato jeszcze wczoraj pojechał i jeszcze było do kupienia. To jeszcze w sumie kupił tej soli. Chyba to na sześćset jeszcze jest, więc... Bo prawdopodobnie nie będzie jej na jesieni. Fosfor jakoś się wykombinuje. Się kupi najwyżej ten superfosfat i tyle, jak będzie drogi ten fosforan.
Da się dwa razy tyle tego superfosfatu i tyle. No, tam, tylko że no azotu tam nie ma, nie? To trzeba będzie coś tam dokombinować z azotem, no ale to na jesieni tak dużo azotu nie trzeba, to tylko na start, aby roślina miała tam na rozruch, a potem to już wiadomo jak to jest. Na szczęście pokupowałem sobie nasienie kukurydzy już wcześniej, bo to akurat teraz akurat ten obornik, co dzisiaj wożę, to jest pod mieszankę, bo tam po kukurydzy po kukurydzy jest pole i nie był dawany. Wcześniej był rzepak, nie dawałem tam obornika, po prostu zorałem i tyle, nie? A teraz po kukurydzy stwierdziłem, że dam obornik pod mieszankę, bo tego jest trochę towaru. To zawsze warto coś tam, trzeba zaoszczędzić trochę, nie? Na nawozach. Więc można dać nawóz naturalny. A co będzie dalej, to zobaczymy. No masakra. Żywność to będzie taka droga, że cholera jasna. To nawet nie chcę się o tym myśleć. Widziałem, że w niektórych rejonach już owsy sieją, jęczmienie. No u nas tutaj jeszcze nikt się nie wyrywa z sianiem nawozów. No więc co ja mówię, z sianiem zbóż. Ale myślę, że no bo to w sumie jeszcze mrozki są. No ale myślę, że gdzieś może w następnym tygodniu nie, ale... Ale jeszcze za tydzień to tak, już na początku kwietnia to raczej będą siać zboże. Zobaczymy. Jak deszcz nie popada, to będzie lipa trochę też. Mrozy i też zrobią swoją robotę. Nawozy, ja akurat tak stwierdziłem, że nie będę się za mocno wyrywał z tymi nawozami, no bo drogie. Więc mówię, też bez sensu jakoś yy, się wcześnie wyrywać, bo nie wiadomo jak to się, jak dalej jeszcze będzie i w sumie dobry to był ruch, bo jak teraz patrzę, to tam posieli niektórzy i dwa i trzy tygodnie temu i co z tego, jak ten nawóz za bardzo się nie wchłania, no bo jest sucho. Ja tam i tak siałem saletrzak sam, więc saletrzak i tak dłużej działa, tylko taki miałem i nie miałem zamiaru nic kupować. Znaczy mam jeszcze mocznik, ale mocznik to akurat planuję yy, pod rzepak dać w drugiej dawce, nie?
Mocznik niby też dłużej działa, ale trochę, trochę mi szkoda było go siać, że tak powiem, jak się płaciło za niego wtedy jeszcze, no wtedy jeszcze, no, no jakoś, kiedy to się, kiedy kupowałem? W grudniu, w styczniu, jakoś coś takiego, no to wtedy trzy sześćset za tonę, nie? To jeszcze nie było jakoś, w porównaniu do tych cen teraz, to nie było jakoś mega dużo, nie? Ale w porównaniu do tych cen, które były w tamtym roku, no to to jest masakra, kurwa. Nie wiem, czy to kurwa, jak to wszystko się będzie utrzymywać. Jak to będzie, pszenica też, teraz już, teraz nie patrzyłem ile kosztuje, ale wcześniej to, wcześniej widziałem, że jakieś dwieście, dwieście złotych chyba za dwa tysiące za tonę chyba było, coś takiego, nie? A teraz to już nawet nie patrzyłem. Jak będzie nawozy na takie drogie, to pszenica musi być chociaż ze dwieście pięćdziesiąt, ze dwa i pół tysiąca za tonę, no kurde. Ale będzie mąka droga, wszystko drogie, kurde. Nie wiem. Ten rok jakoś się przetrzyma, a następny jaki będzie, to, to nie mam pojęcia, nie? Tutaj wylaliśmy betonem na jesieni, nie nagrałem tego jakoś, nie chciało mi się. I tutaj sobie taki wjazd zrobiliśmy betonem, wylaliśmy, bo, bo to zawsze było największe błoto, nie? No i dobra, jesteśmy na polu już, trzęsę ten obornik. Tak jak mówię, dzisiaj tylko tutaj co ta kukurydza jest, to chcę nawieść, zorać. I tam jeszcze taki mały kawałek za czterdzieści arów, to dzisiaj chcę już to rozwieść, zorać, żeby już to było przykryte, żeby ten obornik nie wysychał. A potem mam jeszcze tam na trzy i pół hektara rozwieść obornik. Leci to trochę? Leci. E, nawet nie aż tak cienko, nieźle jest. No i co więcej u mnie słychać? Co wam mogę powiedzieć, bo ja wiem. Roboty jest dużo. Dobra jest wiadomość taka, że żywiec drożeje. No, mam, mam tam sześć swoich byczków ustawionych. Ale to i tak dopiero gdzieś do sprzedania one będą na te dwa, bo kupiłem dwa odsadki jakoś w październiku. Jeden limuziak, a drugi, znaczy to mieszanki, no nie, nie są stuprocentowe limuzyny. Jeden limuzyn, a drugi to ten, jak on się nazywa, mieszanka Charolesa z limuzynem. trzysta, niecałe trzysta, jeden miał trzysta kilo, drugi miał dwieście sześćdziesiąt, jak kupiłem. No to ale wyszła mi średnia cena trzy i pół tysiąca za sztukę, nie? Sporo, kurde, sporo, no.
Ale może teraz ceny
Żywca, które są teraz, może zrekompensują to.
Bo jednak no gdzieś trzynaście złotych za kilo jak dają,
No to nie jest już źle, nie?
Ja zapłaciłem za nie dwanaście netto. Za, za odsadki. A teraz jak wezmę, jak udało się,
Udało się wziąć po trzynaście złotych netto
kiedyś tam, gdzieś może w listopad, grudzień,
to już jakiś tam pieniądz by był.
Za to, nie? Ale wszystko drożeje,
No i pasze też akurat,
no ja byczkom tam nie daję żadnych koncentratów. No czasami tam coś posypię im.
Ale to tam jak kupię worek na dwa tygodnie, to jest góra
koncentratu jakiegoś i tyle, nie? A tak to osypka swoja, mieszanka zbożowa, pszenżyto, pszenica i kukurydza i to
wszystko.
Kukurydza sucha, nie?
Zmielone. No i dodatkowo jeszcze kukur... kiszonka z kukurydzy i trawa
z kopca. A teraz ten kopiec, który rozpocząłem, ten e, pierwszy, który w sumie robiliśmy,
to jest mokry taki, no wilgotny, nie?
To jego dużo tak naprawdę nie
pobierają, ale widać, że wartości ma, bo,
bo przybie, przybierają, przybierają, są
już tak coraz lepiej wyglądają te cielaki, nie? Także tak to wygląda.
Teraz pójdę w ogóle zobaczę, jakie korzenie ma ten rzepak. Wcześniej jak patrzyłem, no to mówię, długi był, nie? Dobrze, że tego John Deere'a się kupiło jeszcze w tamtym roku.
Bo teraz nie wiem, czy bym kupił za te pieniądze go.
Może. Tak, a może nie, no nie wiadomo. Tu jeszcze dwa rozrzutniki i będzie znawiezione. I tam z jeden, ze dwa.
Trochę zwolnimy.
Tutaj talerzówko przyszedłem, żeby było lepiej odorać, bo potem te kępy się wywalają, nie? Zobaczymy, co tu, co tu jest grane. A tu jest jakiś taki kłaczek. Ziemia spękana. Jak, jak go nie urwę. Zobaczymy, co to jest. Tutaj jest ten za korzeń.
Trochę go podkopać. A w bok trochę wypuścił. Kurde, wyłaź. Co, nie chcesz wyjść? O! Kurwa, urwałem, no. Chujowo. Jeszcze jeden, zobaczymy, może go wyrwę. Ziemia zbita jest, kurde. Oj, dobra, ten powiedzmy, no. Który taki większy? Dobra, ten powiedzmy, no. Zbita, kurwa, twarda. No, może wyjdzie, o, ten może wyjdzie. Tego trzyma go. Bo nie ma te wąsy powyrzucane też na boki i ciężko będzie go wyciągnąć. Tam wyciągają na tamtym polu, to... O! Coś idzie. No nie, no urwał się, no ale myślę, że jest taki jest, no to nie jest taki krótki, nie? dwadzieścia centymetrów gdzieś ma. Dobra, ładuję dzisiaj już pewnie ostatni rozrzutnik. Nie wiem, który to, szósty albo siódmy. I co? I żeby pewnie nie przedłużać, to mogę wam powiedzieć tylko tyle, że rozwiozę to. Pewnie coś ogarnę tutaj, poroz-, rozdam kukurydzy byk, byczkom i resztę sobie tutaj og- no i orzemy coś, nie? Jestem po krótkiej przerwie, znaczy po krótkiej, po dłuższej przerwie w sumie. Ale... O, żarówka się spaliła jedna, kurde, trzeba będzie wymienić. I tak o. Powolutku. Po trochu. O. Teraz luks jest. No dobra, ruszamy, nie? Nie ma co. Z C jeden. Na razie przymknę. No ale chcę to dzisiaj zorać już, żeby ten obornik nie wysychał. Ogarnąć to. A jutro myślę znowu kolejna, kolejne pole będę, na kolejnym polu będę rozwoził obornik i też powoli trzeba będzie orać, nie? Też. To, tutaj akurat na tym polu będzie mieszanka posiana. Tam co zorałem teraz przed chwilą, to tam będzie kukurydza. Ale też już rozwiozę.
Nie no, ładnie się orze.
Tam to rozwiozłem obornik, to będzie kukurydza posiana, tam w czterdziestu arach.
Tam co w tym roku miałem rzepak.
Znaczy no w ta- zeszłym roku co miałem rzepak, też będzie kukurydza. I kukurydza będzie tam, co właśnie rozsiewałem wapno, nie? To no, co tam jest cztery hektary ponad, też
Będzie kukurydza. To zorałem akurat kiedy w... W, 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 w piątek. Tak, w piątek zorałem całe i mam już trochę mniej do orania.
no ogólnie sporo jest orki, zostało mi po jej,
Yy, z jesieni, bo, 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 bo stwierdziłem, że
będę miał obornik, więc będę chciał go rozwieźć, na pewno będzie sporo,
więc trzeba będzie go rozwieźć i go przeorać, bo zazwyczaj co roku robiliśmy tak, że dawaliśmy obornik pod agregat,
ale to potem kurę troszkę tak, a to ziemia się przesusza, a to to jak tym agregatem się robi, bo to trzeba na dwa razy zrobić, bo na raz to nie, nie, nie zrobi dobrze.
więc stwierdziłem, że w tym roku przeorzę i tyle, nie? Jeszcze ona se trochę poleży, ta ziemia, więc może jakieś deszcze będą przychodzić, to, to może co nieco
Złapię jeszcze tej wilgoci. Jak, oczywiście jak popada, bo
jak widać na razie jest sucho, kurzy się, nie? Pewnie jak to położę, będę musiał już dłuta przekręcić na drugą stronę. Niektóre, bo niektóre pewnie będę musiał już wymienić. Bo już patrzę, że się kończą. No i te lemiesze będę musiał powysuwać przed, w przedpuszkach. Bo już też patrzę, coraz cieńsze, a one to mają jeszcze regulację, więc można je trochę powysuwać. Tak się zrobi. Nie wiem, kiedy je wymieniałem.
ze dwa lata temu? Tyle mieszę, coś takiego.
Coś mi się takiego kojarzy. Aczkolwiek nie jestem pewny. Na sto procent to już są trzecie, nie?
Szczerze powiedziawszy, wolę wiosnę niż, niż lato. Bo na wiosnę to chociaż to jednak jest
Najładniejsza pora roku. Wszystko się budzi do życia.
na razie jeszcze się tak dobrze nie obudziło, nie jest jeszcze tak ładnie, ale już
Myślę, że ze dwa, trzy tygodnie i będzie fajnie już. Więc dla, według mnie wiosna jest najładniejszą porą roku.
lato to już tak o zaraz żniwa.
I zaczyna się już jesień. Sierpień
To już tak naprawdę już końcówka sierpnia to już jak jesień, więc najładniejsze to raczej to taki maj, czerwiec i lipiec, a potem
potem to już wiadomo jak jest.
No i dzisiaj tato w sumie gadał yy, mi, że za, zamówił ten superfosfat.
On ma tam chyba dziewiętnaście fosforu i, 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 i trzydzieści siarki, coś takiego chyba nawet. Więc y, jeszcze po dobrej cenie, po tam po tysiąc
tysiąc chyba trzysta
z hakiem,
czy tysiąc trzysta, coś takiego w każdym bądź razie.
No to mówi, że po prostu o, mamy tam ten polidap,
To fosforan pójdzie pod,
pod kukurydzę, nie? A to se rozsieje pod trawy. Z siareczką, niech sobie. W kukurydzę, znaczy no fosforan pójdzie w dozownik, nie? W siewniku. A, a pod trawy rozsieje sól
i, i ten y, superfosfat. Nie ma, w sumie nie jest,
nie jest drogi, tak patrzę. Może składnik nie jest jakiś mega, ale sól mam, więc jest azotu trochę się, azot, azot i tak się potem dopiero rzuci, jak to wszystko się troszkę ruszy lepiej. Chodzi mi o trawę, nie? A na razie to rzucę
ten, fo, ten fosfor i
sól i tyle. I nie, nie będę tutaj szastał za mocno. Nie w tym roku. W tamtym roku można było trochę pogwiazdorzyć, a w tym już.
Chociaż powiem wam szczerze, że jak miałem rzepak, pierwszy raz
jak posiałem rzepak, to tam było niedużo w sumie. Tata mi udostępnił pole, dwa hektary i tak mówię sobie zasieję na, na próbę, zobaczę jak to
wyjdzie. To powiem wam szczerze, że dostał na jesieni jakieś sto pięćdziesiąt kilogramów tego polidapu i jakieś sto kilogramów soli. Nie wiem, czy wtedy obornik dawałem, czy nie. Nie pamiętam, ale to chyba było po koniczynie stanowisko, czy nie? Nie, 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 po pszenicy.
To powiem wam szczerze,
że ja wtedy na wiosnę rozsiałem tylko pięćset kilogramów saletrzaku
i on mi wydał y, trzy tony, nie? Jedno, jedna da-, jedną dawkę, tylko, tylko to rozsiałem i zabiegów to tam jakiś mega nie robiłem na żadne. I raz opryskałem tylko od,
od robaka, nic więcej nie robiłem. No i wtedy trzy tony nawet lepiej jak trzy, bo tam było coś dwa hektary, dwa hektary chyba dziesięć, to wydał mi sześć i pół tony, nie?
No to mi się wydaje, że nieźle, jak na takie, na takie dawkowanie.
No ale to, to w tamtym, to, to właśnie wtedy, wtedy był spoko rok.
Koniec, kurde, skończyłem to
orać. Mamy dwudzie-, po, godzinę chyba już po dwudziestej. Jakoś piętnaście?
Doorałem to, co miałem doorać, czyli mój plan dzisiejszy się powiódł, bo ostatnio, kurde, się nie powiódł. Przez te wapno, kurwa, co się zapychało. A dzisiaj już... Dzisiaj już skończyłem, nie? Dzisiaj się, dzisiaj to, co zaplanowałem, to zrobiłem. Zorane jest. Niech teraz sobie już idziemy pasowałoby to trochę powłókować. Tylko włóki nie mam, będę musiał od wujka pożyczyć. Ale się ogarnie jakoś. I żarówkę muszę w ciągniku zmienić właśnie. Może jutro zmienię. No i tak, no co, no będę kończył. W sumie ja spadam do domu. Coś, coś trzeba zjeść i pewnie będę, pewnie będę sklejał filmik dla was tamten z, z rozsiewania nawozów. A potem ten wrzucę, ten pewnie jakoś dzień albo po, albo dzień, jeden albo dwa dni po tamtym wrzucę, no. Także tak to wygląda. Także mogę wam o pokazać. George Clooney chodzi. Semruczy. Dobra. Ja kończę, trzymajcie się, na razie, hej.